Cześć kochani, witam serdecznie, tu Adam z kanału Polish Indiana Jones i oczywiście mój ukochany e, Team of the World. E, słuchajcie, ja tutaj nie mam dzisiaj słów, e, wy musicie sami spojrzeć, jak to wygląda. E, jest to pierwsze klubowe kopanko komercyjne, e, dodatkowo jest to kopanko świąteczne, e, także spójrzcie sami, co tu się dzieje, ile ludzi zjechało i zobaczymy, jakie fanty nam dopiszą dzisiejszego dnia. Ja życzę wszystkim powodzenia i zapraszam na odprawę. Ostatni łyk. Słuchajcie, mamy do dyspozycji trzy pola. Jest to pole tutaj pierwsze po lewej stronie. Jest to pole, na którym jest zakopane pięć czekoladek, za które przygotowałem kilka zestawów. Także fajnie jest znaleźć taką czekoladkę. Ogólnie na tym polu może... Chce... Chcesz przemawiać? Zapraszam kolegę na środek. Słuchajcie, tam jest drugie pole. Przechodzimy przez jezdnię i tam zaraz z prawej strony jest przejście. Jest drugie potężne pole i na wprost z tyłu za wami jest trzecie, kolejne wielkie pole. Eee, co wam mogę jeszcze rzec? Jest to mikołajkowe kopanie zorganizowane przez Team of the World. Eee, ja dziękuję naprawdę wszystkim, wszystkim, bo włożyliśmy w to mnóstwo pracy, mnóstwo czasu, energii, e, nawet i stresu. Dzięki, że w ogóle kilka osób miało ochotę w nocy dzwonić i mnie budzić. Naprawdę mi, warto o tym wspomnieć, że szanujecie. E, co tu dużo mówić, ja wam życzę naprawdę no, fajnego czasu. Zapraszam z powrotem o dwunastej trzydzieści na przerwę. E, będą jakieś gry, zabawy dla dzieci. Tu jest pole zrobione, tutaj gdzie macie obgrodzone, jest dwieście pięćdziesiąt monet zakopanych e, dla dzieci. E, zaraz będą detektory, także dzieci będą sobie mogły... E, ja nie wiem, czy wy coś znajdziecie, ale dzieci na pewno coś znajdą. E, co... Nie wiem, co, nie wiem, co mam wam jeszcze powiedzieć. E, kocham was wszystkich, dziękuję, że tu jesteście, bawcie się dobrze, na razie! Co? No to słuchajcie, jeśli się zastanawiacie, jak rozpalić grilla, to robicie to w taki sposób. Artur, podjedziesz jeszcze raz na ten?
Już go pali elegancko.
Patrzcie. No. Pyk. I dron jest nie tylko do latania, ale przydaje też się bardzo dobrze do rozpalania grilla. Spójrzcie.
Spójrzcie ogólnie, co tutaj się dzieje, ile jest naprawdę e, ludzi. Tu mamy pole testowe dla dzieci, dzieci sobie kopią, jest mnóstwo monet e, zakopanych. A tam jest naprawdę no setka ludzi w polu, spójrzcie, ile samochodów. E, no dzień zaczyna się normalnie niesamowicie. Słuchajcie kochani, bo na dzień dobry buchła informacja, że tu kolega znalazł złotko i ja widzę, że ja widzę, że on podąża, ale to słuchajcie, miałem zobaczyć iść złotko, ale widzę, że w takim razie wylądowała jeszcze, ale piękna połóweczka hamerka. Ale śliczny. No taki kurde ogryzeczek przy ten.
No złotko słyszałem hasło.
Nawet, znaczy, znaczy ogólnie to by, był pewnie cały, bo to nie jest przecięty, co nie? Także zdecydowanie bardzo piękny, kurde. No tylko gratulować, a który to znalazł?
Szukałem dalej, ale... Ale...
Gratuluję panie serdecznie. Ja podążam, słuchajcie, tutaj do Jarka, Jarka, bo słyszałem, Jarek, to ty? Jarek, kurna, wiesz co, patrz, i byłeś na tym polu już. Znalazłeś tutaj pierwszego swojego hamerka.
I pierwsze złoto.
I pierwsze swoje złoto też. No to kurde, no żółwik na dzień dobry, zanim wyciągniesz, dawaj, wyskakuj, bo już wszyscy dzwonią, piszą. E, no, słuchajcie, jak sami żeście słyszeli. Pierwsze złotko Jarka. No kurde, śliczny pierścioneczek malutki. Bez punc, bez niczego słyszałem.
Z punca w środku są.
Jest punca w środku.
Jest wszystko. Koledzy sprawdzali, mówili, że wiktoriański tysiąc osiemset sześćdziesiąt bodajże.
Czyli jest wiktoriański, słuchajcie, złota obrączka. No pięknie, pięknie, kurde, no. Ta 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 ta, słuchajcie, dzień się zaczyna. No widzę, powoli zaczynają wracać szczęśliwi ludzie. Jarku, gratuluję ci bardzo serdecznie. Żółwik, żółwik dla ciebie normalnie.
Dobra, dzięki.
A my lecimy dalej, spójrzcie, bo teraz Jarek będzie jeszcze oceniał. A zaraz przeskoczymy do Jarka. Słuchajcie, kuknijmy, co tutaj Jacek wyprawia. O, smakołyki, mówisz pusto. A co, ma, co masz tutaj podane? Kartofelki? Także słuchajcie, dzieje się ostro, spójrzcie, ile ludzi jest.
Po chrześcijańsku, chłopie!
A co tu się dzieje?
Po chrześcijańsku tu.
To jest Dziękujemy kolega ze serdecznie za przybycie ze Szczecina. To jest jeden, os- jeden główny osobnik, który przyjechał z Polski do nas. E, Ze Szczecina chłopak.
Tak, tej wersji się trzymaj.
I tu jest dla niego szczecińska przygoda, paprykarz.
Jako jedyny je paprykarz widelcem, a nie łyżką.
Tak jest, także proszę bardzo.
Tak, tej wersji się trzymajmy, nie?
A już, już masz widelec, także dam ci tylko, przekażę ci tylko paprykarz.
Peter. Peter, smacznego jak tego.
Mogę ci nawet, potrzymasz mnie, ja otworzę mu od razu, bo to chłopak ten.
Przetrzymaj talerzyk.
No, słuchaj, ja, ci, ja, ja jestem gościnniejszy, ja ci
Talerzyk przetrzymaj.
Tort!
otworzę.
Rzuć mu, zrób mu torta!
Proszę bardzo.
Kurwa, ze Szczecina być i nie lubić paprykarzu, ale...
Tak jest. Na zdrowie!
Smacznego.
Bardzo długo.
Nie zje. <laughs>
Brawo, panie.
Na dwa razy?
Brawo. Dziękujemy.
Na dwa razy?
Chlebka sobie weź, Suniak, chlebka, chlebka weź.
Jeszcze jeden.
Kurwa, lubię nawet już teraz.
Zajebisty bak.
Ty, a to co?
Widzisz, w takim towarzystwie to i paprykarz smakuje.
To, to jest szczeciński, panie kolego.
Ale to ty jesz, to ty jesz go pierwszy raz w życiu?
No.
Poważnie?
Szczeciński prosto z Torunia.
A mówi, że nie Ze lubi. Szczecina jakoś niekoniecznie.
Szacun, szacun.
Dobra, starczy.
No słuchajcie, bo Tomcio mówi do mnie tak. Adaś, słuchaj, znalazłem fibulę. Ja mówię, co ty? On mówi, no, swoją pierwszą. Tomcio, ja jeszcze jej nie widziałem, zaraz zerknę razem z wami, ale spójrzmy, co ty tutaj masz. Gdzie żeś zaszalał? Ty, no rzeczywiście jest, kurde, kawałek fibulki. Powiem ci szczerze, że takie jeszcze nie widziałem.
Nie cała, ale jest.
No nie cała, ale jest naprawdę przesympatyczna i zdecydowanie to jest fibula.
No jest.
Kurde, Tomasz, ja ci powiem, że trzeba będzie się temu przyjrzeć, bo ja pierwszy raz taką widzę fibulę.
Ładna, nie?
Muszę ci powiedzieć, Tomaszku, że ty zaczynasz ostatnio szaleć, naprawdę. Tutaj, tutaj piękny chami, tu coś, tu ten.
Rozpędzam się, rozpędzam, Adaś.
A to?
E, a Beacia siedzi w kącie i, pew...
Monetka, wiesz, jakaś, ale ciężko mi zobaczyć.
Przyglądam.
i pewnie myśli, kiedy te baterie mu się w końcu wyłączą.
No ładnie, ładnie.
<laughs> Beatka, Tomasz, no kurde, gratuluję, no. Co tu dużo mówić. Beatka, my czekamy na ciebie teraz następnym razem. Ewciana, ty jesteś, także nie czekamy. Też chcesz Barbara Żółwiczka?
A jak?
Cześć, Adaś.
Siema, siema, chłopaki.
Żółwio.
Kurde, jak fajnie was wszystkich w kupie zobaczyć. Siema, Tomasz.
Ciężko, ciężko dostrzec.
No słuchajcie, jak Mikołaje wracają, to i przynoszą prezenty. E, tym razem jest to Pawełek. E, Paweł przyniósł, spójrzcie, kamereczka. Jest, słuchajcie, chami prosto z pola. E, co tu dużo mówić. Jest dużo sygnałów tam, Paweł?
Jest trochę sygnałów. Będziesz wracał na pole? Ciapniesz jeszcze jednego? Liczę na ciebie. Gratki, gratki, najpierw, najpierw gratki. Lecimy. Leszku, gratuluję serdecznie, bo e, naprawdę przepiękny Crotal Belt, e, czyli tak po prostu dzwoneczek, no śliczny, naprawdę gratuluję. Słuchajcie, szybka migawka, bo Błażej też nie spał dzisiejszego dnia. Tu okazuje się, że on ma normalnie całą serię, kurde, monet.
Całą serię.
Całą serię, mówię, mówię, od małego George'a do dużego. Wiesz co, słuchaj, a to tutaj ten zajazd, to on mi wygląda na Rzym. Ale nie będziemy polemizować. Gracki dla ciebie.
Dzięki bardzo.
Lecimy dalej. Słuchajcie, my mamy małą przerwę w tym momencie. Chcemy coś po prostu zjeść. Tam jest spalone, jak widzicie, grill, są kiełbaski, inne rzeczy. Każdy musi się posilić i za chwilę wyskakujemy tam i będziemy mieli sesję mikołajkową, także słuchajcie, będzie się działo dalej. Idziemy tam. A spójrzcie, co ja niosę. Idę najnormalniej w świecie z choinką. Już mi łapy nie powiem gdzie wchodzą, ale jesteśmy coraz bliżej. A tu spójrzcie, słuchajcie, musiałem zmienić, bo mnie rączka troszkę już bolała. Żółwik Iwo, to może być łokietka.
Mam czternaście monet.
Super, no to jesteś mistrzem, kurde, świata. A spójrzcie, tutaj cała ekipa. E, mnóstwo, mnóstwo normalnie, kurde, niesamowitych ludzi. E, podążamy na fotę. Także będzie fota.
My, nie? Niech one idą wszystkie na górę, nie?
A my w przodzie.
My w przodzie, bo my jesteśmy małe chłopy, nie? Tak,
O, słuchajcie, tak się zmęczyłem, że normalnie słów mi brak. Chodźcie, chodźcie!
Idziemy, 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 panowie.
Dostaniesz na roga. No. Słucham? No, damy choinkę z przodu, no. Tylko nie, za, nie łap za wysoko, bo się rozszczepi. Chodźcie tam pod siano, idźcie, proszę, wszyscy. Piotrek.
Idź, Robcio, do foto. A, spoko. No, efekt to widzicie tego szaleństwa już naprawdę sami. Ja tu nie muszę dodawać naprawdę żadnych słów, bo Ewcia, bardzo wielkie, wielkie dzięki za tą sesję. Naprawdę niesamowita sprawa. Buziaczki dla ciebie przesyłam, kochamy cię i dziękujemy ci bardzo. Słuchajcie, ja wiem, że kojarzycie Beatkę i Tomasza, bo to Tomasz to ostatnio szaleje, ale dzisiaj z Beatką gadałem na temat sreberka, co nie, że czekamy, aż Beatka przyniesie w końcu jakieś fajne sreberko. No i słuchajcie, no jak to w życiu bywa, długo czekać nie trzeba, co nie? Beatka przychodzi i przynosi młodą Wiktorię sreberko. E, także no zajebista sprawa, naprawdę zajebista sprawa. Jest trzy pensy. Nic dodać, nic ująć, oby tak dalej. Gratulacje, Beatka. Tomasz, dla ciebie żółwik ogólnie za, ca za całokształt. E, także jest Wiki, lecimy dalej. Słuchajcie, bo tu się akcja dzieje, bo tutaj dzieci miały pole testowe i okazuje się, że na tym polu testowym wcześniej wpadła przepiękna e, średniowieczna ham... Ty znalazłaś teraz?
Um, nie, um, Iwo wszyscy, trójkę.
A Iwo męczył, męczył. Słuchajcie, i co znalazł Iwo?
No Hammera ponoć znalazł.
Hamerka znalazłeś?
A ja nie wiem, czy nie ze Szczepanem czasem.
Żółwik! O, super, fajną masz zapinę. Słuchajcie, ja idę zobaczyć. Pokażcie, co macie.
Panowie, panowie, kto to znalazł?
No dawaj, dawaj, pokażę. No dziecko.
Trójkę.
Wasza trójka. No. Wiecie, co wam powiem?
Co?
Jesteście normalnie w raju. Patrzcie się.
Ło!
Ale akcja.
Weź go wysusz, będzie lepiej go widać.
No nikt tego nie znalazł od dłuższego czasu. Daj, wysuszymy ładnie. Dawaj.
Czekaj, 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 czekaj sekundę, Andrzej, bo, bo ten, daj, daj nagrać.
To Wiktoria jest?
Tak.
Wiktoria, tak.
Daj, wytrzymy
Ale
Ale co to jest za
ładnie.
wie, nie, wiecie co to jest?
Wiktoria?
To jest ten e, milk token.
To nie jest jakiś... To jest token, co nie? No.
To jest normalnie tak przepiękna znajdka.
Już dostałem.
Zobaczcie, zobaczcie. To jest tak przepiękne.
Skarb.
To jest skarb dla was, normalnie
Wow.
No na pewno, na sto procent.
skarb.
No piękny, piękny, piękny tokenik.
Dalej kopiemy?
Przepiękny.
Iwo, lecisz dalej, jakby co? Żółwik tu jeszcze jeden.
Ja mówiłem, że Iwo normalnie jest.
Lecimy. No i słuchajcie, wraca nasza gwiazda Basia i oczywiście krzyczy z daleka już, że co masz, Basiu?
Mam Rzymka!
Masz Rzymka?
Mam.
Jednego, dwa, trzy, cztery.
Jednego.
Tak, jedno funciaszek.
Mam funciaszka, mam Georgia.
Brawo. Brawo, Basia.
Basia.
Mam plombę.
To jest fajne, nie? To jest, To jest
Brawo.
A najlepsze to jest to.
No, posrebrzany guzik.
To jest piękne.
Guzik, no.
Ale już widziałem wcześniej,
No. Ale wiesz co? Basiu, tego guzika to ja dzisiaj widziałem już.
Tak? Tak, to, ale już ja tak to wszystko połączyłam.
Rzym najładniejszy.
Ale to ty mi go dzisiaj pokazywałeś coś?
Tak.
A.
Ale już ja tak to wszystko znam. I wiecie co, jeszcze ten guziczek jest.
A, okej. Pokaż, gdzie masz Rzymeczka.
Tu mój Rzymeczek jest. E, ten jest piękny guziczek.
Jest, jest, to jest Rzymek.
Rzymek, no.
No, na sto procent, no. Rzymek ładny.
Nie, żebym się znał, raptem jednego
To jest
Patrz, jest Rzymek. Jest Rzymek, słuchajcie.
No, takiego jak...
Na sto procent, kurde, nie ma co, słuchajcie. Dzik idzie w pole,
<laughs>
to zawsze coś wyorze.
Ryła i wyryła. To to ja nie wiem, takie to cienkie, ale co to, nie wiem.
Krótkich też
To nie będzie jakiś tokenik? Chociaż nie, to jest ten, tutaj masz kreskę, to jest, tu jest baba na wózku, to jest jakiś ten.
No jest krecha.
Jest krecha. To po tej kresce to nie wiem jak była wytarta, to od razu wiadomo, że to, to jest
Poczekaj, zobaczę.
A, okej.
któraś, może być to Wiktoria.
Halfpenny.
Halfpenny, no.
No ale zdecydowanie krecha.
Tak.
O. Kurde, Barbara, ty to widzisz, ty to masz jakieś te swoje takie ścieżki.
Gdzie ty chodziłaś?
Ja ci powiem.
Wszędzie była.
Wszędzie byłam, słuchaj. Tam, gdzie, Gdzie było?
Masakra, słuchajcie. To guziczek.
Na dziecięcym było.
Na dziecięcym chodziłaś? Słuchaj, gra gratuluję Basia, normalnie serdecznie. Lecimy dalej.
Żelazo!
Andrzej, co znalazłeś?
Grosika, polskiego grosika! Wracamy do domu!
Na polskie, na angielskiej ziemi chciałem powiedzieć, kurde.
Tak.
Gdzie go masz? No słuchajcie.
Zobacz, Polski grosik!
Jest polski grosik, jest.
A każdy krzyczał kawał żelaza, bił jak kurde.
Że nie ma.
On może mieć w środku żelazo.
Tak, ale bił jak co?
To bił taki Do kopnięcia, no.
Jak kawał żelaza.
Super!
Widzieliście?
Kochani, ściemnia się. Ja mogę powiedzieć jedno, że to był naprawdę bardzo, bardzo udany dzień. My powoli będziemy zakańczać. Część ludzi już wyjechała. Ewcia?
Słuchajcie, wyjechała część ludzi, ale reszta, co została, będzie się świetnie bawić dalej.
Tak, my zdecydowanie tu jeszcze zostajemy, słuchajcie, na troszeczkę dłużej, poszalejemy troszkę. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Proszę bardzo, bardzo zostawić jakiś ślad po sobie. Subik, like, komentarz, coś w tym stylu. Ja Wam powiem szczerze, jest tak fajnie, że nie wiem, czy nie zostanę tutaj na noc razem z Michałem. Ja idę się powoli żegnać z tymi osobami, które jeszcze wyjeżdżają. Trzymajcie się bardzo cieplutko. Pozdrawiam serdecznie. Pa, pa.